mister Smokey Tube zaprasza do oglądania, a wszystkie treści, które znajdziecie na tym kanale, nie są to porady inwestycyjne, a jedynie subiektywne przemyślenia na temat rynku kryptowalut i innych rynków inwestycyjnych.
Cześć, a więc witam wszystkich bardzo serdecznie. No i co, moi drodzy, Bitcoin zalicza dołek cenowy na poziomie sześćdziesięciu tysięcy dolarów, co oznacza, że traci ponad trzydzieści procent swojej wartości w zaledwie kilka dni. No i tak inne czołowe projekty na rynku kryptowalut oczywiście zaliczają jeszcze większe spadki, także ja zapraszam Was na podsumowanie najciekawszych wydarzeń na rynku kryptowalut. Tutaj oczywiście rozpoczniemy od samego Bitcoina. Bitcoina, który w trakcie nagrywania tego materiału wyceniany jest na zaledwie sześćdziesiąt osiem tysięcy dolarów. Także powiemy sobie o powodach ostatnich spadków, powiemy sobie o tym, dlaczego nie pasują one do samej cykliczności oraz postaramy odpowiedzieć sobie na pytanie, czy jest jeszcze jakaś szansa na kontynuację trendu wzrostowego w przypadku samego Bitcoina. Oprócz tego powiemy sobie również o Ethereum, Ethereum, które spadło o ponad czterdzieści procent w nieco ponad tydzień. No i tutaj również powiemy sobie o tym, czy aktualna sytuacja Ethereum daje jakieś nadzieje na to, aby trend wzrostowy miał być kontynuowany. W dalszej części tego materiału powiemy sobie również o sektorze altcoinów, no bo tutaj również mam dla Was kilka naprawdę bardzo ciekawych statystyk. Idąc dalej, przejdziemy również do sytuacji makroekonomicznej, no bo tutaj na horyzoncie mamy dwie naprawdę pozytywne informacje, które na pewno warto brać pod uwagę. No i na zakończenie również krótkie podsumowanie raportu od Glassnode'a, czyli raportu od największej platformy analitycznej na rynku kryptowalut. Także ja oczywiście chciałbym z góry podziękować za pozostawione łapki w górę, subskrypcja, a także komentarze. No i na zakończenie zapraszam również do wsparcia tego kanału na platformie YouTube poprzez dołączenie do Membership Clubu. No i co, teraz już nie przedłużając, łapa w górę i przechodzimy do rzeczy. No dobra, moi drodzy, także przyznajcie się w komentarzach, czy tak dużych spadków na rynku ktokolwiek się spodziewał, no bo tak mamy Bitcoina, który w zaledwie tydzień stracił ponad siedemnaście procent swojej wartości, no a takie projekty jak Ethereum, Solana czy B N B straciły o dwadzieścia pięć procent tylko na przestrzeni ostatnich siedmiu dni. No i tak Bitcoin zalicza dołek na poziomie w okolicy sześćdziesięciu tysięcy dolarów, co oznacza, że znacznie przebiliśmy A T H jeszcze z roku dwa tysiące dwudziestego pierwszego. No i oczywiście tak duże spadki musiały zaowocować tym, że aktualny sentyment na rynku kryptowalut jest oceniany jako ekstremalny strach. No i tutaj co ciekawe, jeżeli spojrzymy na Fear and Greed Index, który wczoraj pokazywał zaledwie pięć punktów, no to warto zaznaczyć, że jest to najniższy wynik w historii, no bo tak poprzednie dołki, czy to w roku dwa tysiące dziewiętnastym, czy w roku dwa tysiące dwudziestym drugim, mieliśmy na poziomie w okolicy jedenastu punktów, no a tak na tą chwilę jest to zaledwie punktów pięć. No a tutaj warto wziąć pod uwagę, że chociażby w roku dwa tysiące dwudziestym drugim Do tak niskich poziomów spadliśmy po upadku giełdy F T X, czyli był to pewnego rodzaju czarny łabędź, którego nikt się nie spodziewał. No a tak aktualna wyprzedaż, trzeba sobie dość jasno powiedzieć, że nie jest spowodowana żadnymi negatywnymi wydarzeniami związanymi z rynkiem kryptowalut. Oczywiście mamy mniejsze bądź większe zawirowania geopolityczne, natomiast czy one tak mocno wpłynęły na spadki, które teraz obserwujemy? Dajcie znać w komentarzach, co wy o tym myślicie. Natomiast na pewno na tym etapie warto zaznaczyć, że duże spadki dotknęły nie tylko rynek kryptowalut, no ale posypała się również amerykańska giełda, no bo tutaj, jak możecie zobaczyć na poniższej grafice, duże spadki dotknęły wszystkie kluczowe indeksy, czyli mówimy tutaj o indeksie S and P pięćset, indeksie Nasdaq, a także indeksie Russell dwa tysiące. Oczywiście w piątek obserwowaliśmy mniejsze bądź większe odbicie również na rynku kryptowalut, natomiast na tym etapie dajcie znać w komentarzach, czy wy jesteście chętni do tego, aby skupować bitcoina na poziomie sześćdziesięciu ośmiu do siedemdziesięciu tysięcy dolarów. Ja swoją perspektywę przedstawię Wam w dalszej części tego materiału. Na pewno musimy mieć na uwadze, że to, co obserwowaliśmy w ostatnich dniach, były to jedne z największych takich krótkoterminowych spadków w historii bitcoina. No i tutaj jako ciekawostka mogę dodać, że tak duże spadki doprowadziły do tego, że aktualne zainteresowanie hasłem Bitcoin w Google jest na historycznie maksymalnych poziomach. No a jeżeli spojrzymy na samego Bitcoina od strony danych on-chain, no to tutaj na pewno warto zaznaczyć, że po utracie bardzo mocnego poziomu wsparcia, jakim była średnia cena rynkowa, czyli okolice osiemdziesięciu tysięcy dolarów, tak zaliczyliśmy bardzo mocną korektę, no i cena zbliżyła się do ceny zrealizowanej, która aktualnie jest na poziomie pięćdziesięciu pięciu tysięcy dolarów. No i tak, jeżeli na tym etapie mielibyśmy mówić o potencjalnym dołku cenowym dla Bitcoina, no to tak historycznie możemy zauważyć pewnego rodzaju fraktal, że cena Bitcoina spadała poniżej kosztu bazowego inwestorów krótkoterminowych, a także ceny zrealizowanej. No i tutaj, jak możecie zobaczyć na poniższej grafice, historycznie te dwie średnie ceny rynkowe nam się łączyły, no bo taka sytuacja miała miejsce zarówno w roku dwa tysiące dwudziestym drugim, jak i w roku dwa tysiące dziewiętnastym, a także roku dwa tysiące piętnastym. Także oczywiście patrząc z tej perspektywy, no to sam dołek cenowy mógł nie zostać jeszcze osiągnięty. Natomiast na pewno jeżeli porównamy to, jak wykres cenowy Bitcoina wygląda obecnie, no to wygląda on bardzo podobnie do tego, jak wyglądał na przełomie lat dwa tysiące dwudziestego pierwszego dwa tysiące dwudziestego drugiego. Tutaj to zachowanie jest wręcz idealne, natomiast jeżeli spojrzymy na samą cykliczność, no bo tak warto zaznaczyć, że aktualnie do kolejnego z halvingów Bitcoina pozostaje nieco ponad osiemset dni, No i tak same spadki miały być w głównej mierze podyktowane właśnie tą cyklicznością, co oznaczałoby potencjalny spadek nawet w okolicy siedemdziesięciu procent od szczytu z poziomu stu dwudziestu sześciu tysięcy dolarów. Także tutaj moglibyśmy spodziewać się wycen bitcoina nawet w okolicy trzydziestu pięciu do czterdziestu tysięcy dolarów. Natomiast na tym etapie chciałbym jednak zaznaczyć pewnego rodzaju niezgodność, no bo tak od momentu wybicia szczytu w roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym do przebicia średniej kroczącej dwustudniowej minęło wtedy ponad dwieście dni, natomiast aktualny spadek osiągnęliśmy prawie dwukrotnie szybciej, no bo tak średnią kroczącą dwustudniową przebiliśmy zaledwie po nieco ponad stu dwudziestu dniach. No i powiem Wam, że ogólnie sytuacja jest naprawdę bardzo ciekawa, no bo tak oczywiście z jednej strony podążamy za samą cyklicznością, no i tak potencjalnie przed nami trend spadkowy gdzieś do okolic września. Natomiast jeżeli spojrzymy na model cenowy Stock to Flow, no to z jednej strony będzie on teraz przybierał kolor turkusowy, co oznaczałoby kontynuację trendu spadkowego. Natomiast jeżeli porównamy to, jak wyglądał wykres cenowy Bitcoina w roku dwa tysiące dwudziestym drugim do tego, jak wygląda obecnie, a także nałożymy na to wskaźnik R S I, no to tutaj możemy znaleźć pewnego rodzaju punkt odniesienia do tego, jak wykres cenowy Bitcoina wyglądał już w czerwcu roku dwa tysiące dwudziestego drugiego. Także byliśmy wtedy już po finalnej kapitulacji związanej z upadkiem giełdy F T X. No i tak, jeżeli spojrzymy na kilka kluczowych wskaźników on-chain, no to one już teraz pokazują dość dobrą okazję inwestycyjną, no bo tak, jeżeli spojrzymy chociażby na wskaźnik S O P R, no to tutaj po raz pierwszy zeszliśmy poniżej poziomu zero jeszcze od końcówki roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego. No a tak, jeżeli spojrzymy na aktualny stosunek inwestorów w proficie i porównamy stosunek inwestorów krótko oraz inwestorów długoterminowych, no to widzimy, że jesteśmy tutaj na kursie kolizyjnym, kiedy to wykres niebieski oraz wykres czerwony się przetną. No i tak historycznie zwykle były to momenty, kiedy to cena bitcoina osiągała swoje dołki. Także prośba, dajcie znać w komentarzach, co myślicie o tej bieżącej sytuacji, no bo moim zdaniem jest ona naprawdę bardzo ciekawa. No i z drugiej strony pojawia się również pewnego rodzaju pytanie, czy jest tutaj szansa na kontynuację trendu wzrostowego w przypadku samego bitcoina, no i na nie postaramy sobie teraz odpowiedzieć. No dobra, a czy na tak szybkie i agresywne spadki na wycenach bitcoina możemy spojrzeć z nieco innej perspektywy? Oczywiście jak najbardziej tak, no i tutaj możemy wziąć pod uwagę chociażby wskaźnik R S I, który pokazuje nam, czy dane aktywo jest niedoszacowane lub przewartościowane. No i tak spadliśmy tutaj do najniższych poziomów od blisko czterech lat, no i historycznie na tak niskich poziomach byliśmy tylko na początku roku dwa tysiące piętnastego dwa tysiące dziewiętnastego, a także w połowie roku dwa tysiące dwudziestego drugiego. Także potencjalnie Bitcoin już teraz wykazuje pewne oznaki niedowartościowania, co mogłoby wskazywać na kontynuację trendu wzrostowego, no bo tak naprawdę tych wskaźników pokazujących nam potencjalny dołek mamy na horyzoncie zdecydowanie więcej. No i tak możemy spojrzeć na tak zwane Bollinger Bands, no i tutaj również, jak możecie zobaczyć na poniższej grafice, aktualnie wypadliśmy z tego niebieskiego zakresu, no i historycznie taka sytuacja zwiastowała nam lokalny dołek. No i na tym etapie na pewno warto zaznaczyć, że taką sytuację mamy również na wielu innych wskaźnikach. Możemy spojrzeć również na koszt bazowy wśród górników. Tutaj podobną sytuację mieliśmy również w latach dwa tysiące dwudziestego drugiego, dwa tysiące osiemnastego, a także dwa tysiące piętnastego. No i podobnie, jeżeli spojrzymy na prawdopodobnie jeden z najstarszych wskaźników on-chain, czyli na tak zwany Mayer Multiple, no to tutaj również wskazuje on nam potencjalny dołek, tak samo jak w latach wcześniej wspomnianych. Oczywiście pamiętajcie, że to nie są porady inwestycyjne, natomiast ja chcę Wam jedynie pokazać, że pomimo tak dużych spadków na horyzoncie są również wskaźniki, które pokazują na potencjalne wyczerpanie tego trendu spadkowego. No i tutaj również jeżeli spojrzymy na Bitcoin Power Law, no to mamy wskazanie, że aktualna taka uczciwa wartość Bitcoina to okolice stu dwudziestu dwóch tysięcy dolarów. Także aktualnie jesteśmy poniżej czterdzieści procent od tego poziomu, co również daje dość duże szanse na to, że cena Bitcoina już teraz jest dość mocno niedoszacowana. No dobra, a więc zbliżając się powoli do zakończenia tematu samego Bitcoina, odnotujmy jeszcze, że oczywiście złoto w ostatnim czasie ustanowiło nowe A T H na poziomie bliskim pięciu tysięcy sześciuset dolarów za jedną uncję. Następnie mieliśmy ponad dwudziestoprocentową korektę, natomiast wygląda na to, że ten trend wzrostowy może być jeszcze kontynuowany. Natomiast bardzo ciekawą sytuację mamy na wykresie Bitcoina do złota, no bo wygląda na to, że właśnie dobijamy do takiej historycznej linii trendu, także potencjalnie mamy tutaj kolejne wskazanie, że Bitcoin jest niedowartościowany. No i tak naprawdę jeżeli spojrzymy na różnego rodzaju modele cenowe porównujące wyceny Bitcoina do złota, no to możemy znaleźć takie, które pokazują nam historycznie najniższe poziomy, jak chociażby ten wskazany na poniższej grafice. Także dajcie znać w komentarzach, co myślicie o potencjalnej kontynuacji trendu wzrostowego dla Bitcoina. Tutaj taka mała ciekawostka, że oczywiście z jednej strony sama cykliczność wskazuje na kontynuację trendu spadkowego, natomiast co powiecie na odtworzenie cyklu z lat dwa tysiące dwunastym do dwa tysiące czternastego? Ja w dzisiejszym materiale mówiłem o tym, że za każdym razem, kiedy to model cenowy Stock to Flow przybierał kolor turkusowy, no to wiązało się to z dość dużymi spadkami na wycenach samego Bitcoina. Natomiast jeszcze w roku dwa tysiące dwunastym sytuacja wyglądała nieco inaczej, co możecie zobaczyć teraz na poniższej grafice.
No i również ciekawie wygląda ten scenariusz przedstawiony teraz, ponieważ tutaj również mamy wskazanie, że potencjalnie poziom A T H z roku dwa tysiące dwudziestego pierwszego może być tylko pewnego rodzaju przystankiem do kontynuacji trendu wzrostowego. No i dajcie znać w komentarzach, czy myślicie, że taki scenariusz może zostać zrealizowany. No dobra, więc przechodząc dalej, powiedzmy sobie kilka słów o Ethereum. Ethereum, które w trakcie nagrywania tego materiału wyceniane jest na dwa tysiące dolarów, natomiast jak możecie zobaczyć na poniższej grafice, tylko na przestrzeni ostatniego tygodnia Ethereum straciło ponad dwadzieścia dwa procent swojej wartości. No a tak naprawdę od lokalnego szczytu do lokalnego dołka jest to nawet ponad czterdzieści procent straty tylko na przełomie niespełna dwóch tygodni. No i na początku może powiedzmy sobie o tym, co robiły amerykańskie fundusze E T F. Tutaj oczywiście obserwowaliśmy mniejszą bądź większą wyprzedaż, zarówno w przypadku Ethereum, jak i samego Bitcoina, o czym zapomniałem Wam wcześniej wspomnieć. No tutaj w przypadku Bitcoina warto zaznaczyć, że na przestrzeni ostatnich trzydziestu dni fundusze E T F wyprzedały ponad trzydzieści dwa tysiące sztuk Bitcoinów o wartości przekraczającej dwa i pół miliarda dolarów. No i tak w przypadku Ethereum sytuacja nie wyglądała wiele lepiej, co możecie zobaczyć na poniższej grafice. No tutaj większość tych słupków świeci się bardzo mocno na czerwono. No i tak Ethereum aktualnie jest blisko sześćdziesiąt procent poniżej poziomu A T H. Oczywiście z jednej strony to A T H ustanowiliśmy jeszcze w roku dwa tysiące dwudziestym piątym, natomiast poziom z roku dwa tysiące dwudziestego pierwszego przebiliśmy zaledwie o kilka procent. No i tak pojawia się oczywiście naturalne pytanie, czy jest jakaś szansa na kontynuację trendu wzrostowego w przypadku Ethereum. No i tutaj z jednej strony spadki były naprawdę duże, były naprawdę agresywne, natomiast wiele analityków wskazuje na to, że ten schemat odwróconej głowy z ramionami, o którym już wielokrotnie na tym kanale sobie ostatnio mówiliśmy i biorąc pod uwagę tą formację, no to nawet tak duże spadki nie zamykają drogi do potencjalnego wzrostu na wycenach Ethereum, nawet do okolic siedmiu tysięcy dolarów. No i czy aktualnie wykres Ethereum przypomina to, jak wyglądał w roku dwa tysiące dwudziestym? No bez wątpienia można znaleźć tutaj mniejsze bądź większe podobieństwa. Natomiast jeżeli weźmiemy pod uwagę, że aktualny market cap Ethereum spadł poniżej wartości zablokowanej na tym łańcuchu, no to historycznie takie momenty zawsze okazywały się dobrą okazją inwestycyjną. Oczywiście to nie są porady inwestycyjne, natomiast moim zdaniem tym bardziej jeżeli spojrzymy na wykres cenowy Ethereum do Bitcoina, no to tutaj oczywiście spadek był dość duży, natomiast ta struktura trendu wzrostowego dalej jest utrzymana. No i tutaj również sytuacja przypomina to, jak wykres wyglądał w roku dwa tysiące dwudziestym. No i na zakończenie tematu Ethereum taka ciekawostka, że czwartego lutego zespół Ethereum ogłosił, że otwiera się na sektor A I. No i tak najbliższa aktualizacja oznaczona numerem E R C osiem tysięcy cztery ma wprowadzić nowe standardy i integrację łańcucha Ethereum z sektorem A I. Także biorąc pod uwagę to, co sobie przed chwilą powiedzieliśmy, no to ja samego Ethereum bym nie przekreślał, natomiast czekam na Waszą opinię w komentarzach pod tym materiałem. No dobra, może jednak trochę się pośpieszyłem ze zakończeniem tematu Ethereum. Chciałbym Wam jeszcze pokazać, że odbicie się ceny od okolic tysiąca dziewięciuset dolarów no było tak naprawdę bardzo mocnym poziomem wsparcia. Jeżeli sprawdzimy, na jakich poziomach cenowych Ethereum było historycznie skupywane, no i tutaj jak możecie zobaczyć na poniższej grafice, te poziomy lekko poniżej poziomem dwóch tysięcy dolarów były historycznie momentami, kiedy to duża część inwestorów chętnie Ethereum do swojego portfela skupywała. No i tak, jeżeli spojrzymy na wykres cenowy Ethereum, no to pomimo tych ostatnich spadków wygląda na to, że ta linia trendu wzrostowego dalej jest utrzymana. Oczywiście odbijamy się teraz od tej dolnej bandy, natomiast wygląda na to, że nic jeszcze tutaj nie jest przekreślone. No i na koniec taka ciekawostka, ponieważ wielokrotnie na tym kanale sobie o tym mówiliśmy. Jeżeli spojrzymy na aktualne kolejki do stakingu Ethereum, no to tak zainteresowanie wejściem w ostatnich dniach wystrzeliło. Oczywiście tutaj powodów może być wiele, no bo równie dobrze inwestorzy mogą zakładać, że w najbliższym czasie nic ciekawego z ceną Ethereum się nie wydarzy, natomiast dajcie znać w komentarzach, co wy o tym myślicie. No dobra, więc nie ma co przedłużać, przechodzimy dalej, powiedzmy sobie nieco więcej o sektorze altcoinów. Oczywiście biorąc pod uwagę ogromne spadki na wycenach samego Bitcoina, no to tak, jeżeli spojrzymy na performance czołowych projektów z pierwszej setki market capu, no to jak możecie zobaczyć na poniższej grafice, tych projektów, które zanotowały ponad dwudziestoprocentowy spadek, mamy na przestrzeni ostatniego tygodnia naprawdę wiele, natomiast jeżeli chodzi o projekty wzrostowe, no to możemy wyróżnić zaledwie trzy projekty. Natomiast tutaj taka mała ciekawostka, że zarówno jeżeli spojrzymy na Altcoin Season Index, no to tutaj warto zaznaczyć, że tak naprawdę jeszcze od października roku dwa tysiące dwudziestego piątego poruszamy się w takim zakresie w okolicy czterdziestu punktów, także jesteśmy w takiej strefie niczyjej pomiędzy sezonem na Bitcoina, a także sezonem na altcoiny. No i co ciekawe, również jeżeli spojrzymy na wykres dominacji Bitcoina, no to tutaj również ona waha się w okolicy pięćdziesięciu ośmiu procent jeszcze od sierpnia roku dwa tysiące dwudziestego piątego. Także pojawia się pytanie, co to może oznaczać dla sektora altcoinów. No i tutaj na pewno warto zaznaczyć, że tak naprawdę altcoiny wcale nie tracą więcej od samego Bitcoina, czego większość inwestorów mogłaby się teraz spodziewać. No bo tak, jeżeli spojrzymy na stosunek market capu sektora altcoinów do samego Bitcoina, no to tutaj oczywiście jeszcze od początku roku dwa tysiące dwudziestego drugiego jesteśmy w bardzo mocnym trendzie spadkowym. Natomiast co ciekawe, dołek zaliczyliśmy jeszcze w czerwcu roku dwa tysiące dwudziestego piątego, No a tak naprawdę od tamtego czasu poruszamy się w takim trendzie bocznym. Oczywiście pojawia się pytanie, kiedy na dobre wyjdziemy z tego wieloletniego trendu spadkowego, natomiast moim zdaniem jest to jak najbardziej prawdopodobne, że prędzej czy później taka sytuacja będzie miała miejsce. Oczywiście ja zdaję sobie sprawę, że duża część inwestorów mogła już stracić jakąkolwiek nadzieję w sektor altcoinów, natomiast moim zdaniem warto pamiętać, że dominacja bitcoina dalej utrzymuje się na historycznie wysokich poziomach, no i spadki na tym wykresie wydają się wręcz nieuniknione. Pytanie jedynie, kiedy do nich dojdzie. No i tak jak mówiliśmy sobie o wskaźniku R S I w przypadku bitcoina, no to również jeżeli spojrzymy na market cap sektora altcoinów, no to tutaj również mamy sytuację, gdzie mamy pewnego rodzaju wskazania sugerujące, że aktualnie sektor altcoinów jest bardzo mocno niedowartościowany. No i chociażby jeżeli spojrzymy na wykres dominacji sektora altcoinów do bitcoina, no to tak na wskaźniku M A C D właśnie zaliczamy taki złoty krzyż, tak samo jak w połowie roku dwa tysiące dwudziestego. No i tak aktualnie możemy znaleźć wiele porównań, że wykres sektora altcoinów wygląda bardzo podobnie do tego, jak wyglądał w roku dwa tysiące siedemnastym, tak naprawdę chwilę przed prawdziwym wystrzałem. Także moi drodzy, dajcie znać w komentarzach, do której grupy inwestorów należycie, czy do tych, którzy już stracili jakiekolwiek nadzieje dla sektora altcoinów, czy jednak obstawiacie, że sytuacja ulegnie odwróceniu. No a moim zdaniem kluczowe może po raz kolejny okazać się złoto. Złoto, które oczywiście w ostatnim czasie z dnia na dzień ustanawiało nowe A T H, natomiast dlaczego może mieć ono kluczowe znaczenie dla rynku kryptowalut? No tutaj okazuje się, że istotny okazuje się stosunek cenowy miedzi do złota. Tutaj oczywiście miedź w ostatnim czasie również była w dość mocnym trendzie wzrostowym, natomiast w porównaniu do złota wypadało dosyć blado. No i tak naprawdę jeżeli spojrzymy na stosunek cenowy miedzi do złota, jesteśmy w bardzo mocnym trendzie spadkowym jeszcze od początku roku dwa tysiące dwudziestego drugiego. No i jeżeli teraz się zastanawiacie, jaki wpływ na rynek altcoinów może mieć stosunek cenowy miedzi do złota, no to tutaj z pomocą przychodzi sztuczna inteligencja, która potwierdza, że gdy stosunek miedzi do złota rośnie, oznacza to zazwyczaj ryzyko on. Inwestorzy są optymistyczni i skłonni do inwestycji w aktywa ryzykowne, takie jak kryptowaluty. Odwrotnie spadający stosunek wskazuje na ryzyko off, preferencje dla bezpiecznych aktywów i potencjalne problemy gospodarcze. No i tak, jeżeli spojrzymy na to, jak ten wykres wygląda od dłuższego czasu, no to jesteśmy tutaj w wieloletnim trendzie spadkowym, tak samo jak ma to miejsce w przypadku sektora altcoinów. No i co ciekawe, jeżeli wyznaczymy sobie lokalne szczyty, a także lokalne dołki na tym wykresie, no to wręcz zastanawiająco pokrywają się one z tym, kiedy obserwowaliśmy największe euforię na sektorze altcoinów, no bo tak szczyty możemy tutaj zaznaczyć na koniec roku dwa tysiące dwudziestego pierwszego, na koniec roku dwa tysiące siedemnastego, a także na koniec roku dwa tysiące trzynastego. No dobra, no to teraz płynnie możemy przejść do sytuacji makroekonomicznej. No i po pierwsze spójrzmy na amerykańską płynność. Tutaj ma miejsce wydarzenie historyczne, no bo tak po sześciu miesiącach wypływów luty jest pierwszym miesiącem, który dotychczas świeci się na zielono. Także oczywiście aktualny wzrost nie jest zbyt duży, natomiast na pewno warto odnotować, że końcówka roku dwa tysiące dwudziestego piątego była pod tym kątem najgorszym okresem jeszcze od połowy roku dwa tysiące dwudziestego drugiego, także potencjalnie na rynkach finansowych powinno pojawiać się coraz więcej kapitału. No a teraz na poniższej grafice możecie zobaczyć, że tak naprawdę cały ten ostatni wzrost Bitcoina odbywał się w dość negatywnym środowisku makroekonomicznym, no bo tak chociażby jeżeli spojrzymy na balance sheet amerykańskiego Fedu, no to tutaj jesteśmy w bardzo mocnym trendzie spadkowym jeszcze od kwietnia roku dwa tysiące dwudziestego drugiego. No i oczywiście amerykański Fed już na początku grudnia ogłosił zakończenie etapu zacieśniania ilościowego, co ogólnie było takim mechanizmem stricte negatywnym, no bo polega on na ograniczaniu płynności na rynkach finansowych. No to tak w najbliższym czasie na rynkach powinno pojawiać się coraz więcej kapitału. Oczywiście jeżeli spojrzymy na wykres balance sheetu amerykańskiego Fedu, no to widzimy tutaj pewnego rodzaju odbicie, natomiast tak naprawdę jest to nic w porównaniu do tego, co obserwowaliśmy jeszcze w roku dwa tysiące dwudziestym. Natomiast idąc dalej, na pewno warto odnotować, że miał miejsce również kolejny z historycznych odczytów, no bo tak jeżeli spojrzymy na wskaźnik gospodarczy I S M P M I, pokazał on ostatnio pięćdziesiąt dwa i sześć dziesiątych procent, co ogólnie oznacza najwyższy odczyt jeszcze od początku roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego. No i tutaj na pewno warto zaznaczyć, że po przeszło trzech latach wychodzimy z tej czerwonej strefy, kiedy to otrzymywaliśmy kolejne negatywne odczyty poniżej progu pięćdziesięciu punktów. No a ta informacja wydaje się być kluczowa, no bo patrząc historycznie na wyceny Bitcoina, Bitcoin nigdy nie zaliczał swojego szczytu, kiedy to wskaźnik I S M P M I był poniżej progu pięćdziesięciu punktów. No i tutaj ta korelacja również odnosi się do całego rynku kryptowalut. A teraz na poniższej grafice możecie zobaczyć, jak historyczne wybicia wskaźnika I S M P M I powyżej progu pięćdziesięciu punktów wpływało na wyceny samego Bitcoina. No dobra, więc teraz czas, aby zbliżać się powoli ku końcowi, więc powiedzmy sobie o raporcie od Glassnode'a, czyli raporcie od największej platformy analitycznej na rynku kryptowalut i będziemy kończyć. No i tak, pierwsza grafika pokazuje nam kluczowe poziomy cenowe, jeżeli chodzi o dane on-chain, czyli coś, o czym już dzisiaj sobie powiedzieliśmy, no bo tak ostatnie spadki sprawiły, że cena Bitcoina spadła poniżej średniej ceny rynkowej, czyli okolic osiemdziesięciu tysięcy dolarów, no i potencjalny mocny poziom wsparcia jest to cena zrealizowana, czyli okolice zaledwie pięćdziesięciu pięciu tysięcy dolarów. Natomiast jeżeli mielibyśmy mówić o potencjalnym odbiciu, no to na pewno warto mieć na uwadze, że dość dużo bitcoinów zostało skupionych w okolicy siedemdziesięciu siedmiu tysięcy dolarów. No i idąc dalej, tak naprawdę cały zakres pomiędzy osiemdziesiąt siedem a sto tysięcy dolarów obfitował historycznie w dość duże zakupy, także potencjalnie niestety te okolice mogą okazać się bardzo mocnym oporem, jeżeli cena bitcoina chciałaby teraz odbić ku górze. Idąc dalej, mamy wskazanie na rosnący wolumen handlowy na rynkach spot, natomiast taka sytuacja nie powinna nikogo dziwić w związku z dość dużymi spadkami wycen, ponieważ to właśnie w takich sytuacjach inwestorzy chętnie realizują straty na swoich inwestycjach. No i tak, jeżeli spojrzymy na wskaźnik zrealizowanych strat wśród inwestorów bitcoinowych, no to prosta średnia za ostatnie siedem dni przekroczyła jeden i ćwierć miliarda dolarów dziennie, także sam raport wskazuje, że historycznie tak duża realizacja strat wskazywała nam na okolice lokalnego dołka, jeżeli chodzi o wyceny samego bitcoina. Oczywiście, czy tak będzie tym razem, przekonamy się już w najbliższym czasie. No i kolejna grafika pokazuje nam, że oczywiście presja na inwestorów, którzy są pod wodą, jest aktualnie dość duża, natomiast historycznie tego typu poziomy przebijaliśmy tylko i wyłącznie przy okazji różnego rodzaju czarnych łabędzi, chociażby jak w roku dwa tysiące dwudziestym drugim przy okazji upadku projektu Luna czy też giełdy F T X. No i ostatnia grafika pokazuje nam, co ze swoimi bitcoinami robią amerykańskie fundusze E T F, a także sektor prywatny. No i tutaj, jak możecie zobaczyć na poniższej grafice, w ostatnim czasie jesteśmy w fazie wyprzedaży, także ogólnie jest to sygnał dość negatywny, biorąc pod uwagę, że tak naprawdę w całym bieżącym cyklu to właśnie sektor prywatny, a także fundusze E T F zapewniały nam stały dopływ nowego kapitału. No i sam raport wskazuje na to, że dopóki ta sytuacja nie ulegnie stabilizacji, no to szansa na pogorszenie się bieżącej sytuacji pozostaje duża. No i tak, jeżeli chodzi o bieżące wydanie raportu od Glassnode'a, to już będzie wszystko. Ja jestem ciekaw, jakie wy macie predykcje odnośnie najbliższych wydarzeń dla całego rynku kryptowalut. No bo tak, jeżeli chodzi o dzisiejszy materiał, to już będzie wszystko. Jeżeli on wam się podobał, no to ja przypominam o pozostawieniu łapek w górę, subskrypcji, a także komentarzy. No i na zakończenie zapraszam również do wsparcia tego kanału poprzez dołączenie do Membership Clubu bezpośrednio na platformie YouTube. Na dzień dzisiejszy to już wszystko, także dzięki, do usłyszenia, cześć!